Witam Was serdecznie po raz kolejny. Chciałbym Wam pokazać teraz, jak wygląda dyskryminacja, rozróżnianie metali w tym urządzeniu. Ponieważ mamy tutaj do czynienia z urządzeniem impulsowym, wiroprądowym, które rozróżnia metale pod cewką. To jest, uważam, jak na polską konstrukcję za te pieniądze, jest to bardzo dobry krok do przodu i wieloletnia praca Zbyszka Nowaka nie poszła na marne. Oczywiście tutaj mamy warunki takie ćwiczebne. Nie jest to teren. W terenie to może działać różnie, raz lepiej, raz gorzej, ale nawet jeżeli używacie tego urządzenia przez dłuższy czas i osłuchacie się z nim, to uzyskacie podczas poszukiwań dodatkowe informacje, które ułatwią Wam pracę. Przede wszystkim informacje na temat, czy macie do czynienia z małym żelazem, czy małym kolorem, bo tutaj jest dość dobrze to opracowane rozróżnianie, a również można wyłapać różnicę między średnim lub dużym żelazem lub średnim kolorem. Zaraz Wam to pokażę. Mamy do czynienia tutaj z biżuterią srebrną większą, z nakrętką żelazną, z guzikiem brązowym, kawałkiem ołowiu, podkową i puszkami z szela. Weźmiemy sobie najpierw biżuterię srebrną. Co się dzieje? Zapala się czerwona lampka LED po lewej stronie. Weźmiemy sobie guziczek. Czerwona lampka LED również się zapala. Weźmiemy sobie ołów. Czerwona lampka LED również się zapala. Teraz weźmiemy sobie nakrętkę żelazną. I co się dzieje? Czerwona lampa LED się nie pali. Także mamy tutaj do czynienia z prostym rozróżnieniem metali drobnych kolorowych oraz diamagnetycznych oraz ferromagnetycznych. I tutaj ta czerwona lampa LED na ten mały przedmiot żelazny nie zapala się na żadnym etapie wykrywania, ani blisko cewki, ani na granicy zasięgu. Także nie ma przekłamań. A zobaczmy sobie jeszcze raz guzik. Już na granicy zasięgu zapala się czerwona lampa LED.
Kawałek ołowiu. Również jest tak samo. Czyli tu już mamy dobrze opracowaną dyskryminację dotyczącą drobnych przedmiotów diamagnetycznych i ferromagnetycznych i muszę powiedzieć, że to działa. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja ze średnim żelazem i dużym żelazem. Bierzemy sobie i dużym kolorem. Bierzemy sobie podkowę. Czerwona lampa LED się nie pali, czyli mamy do czynienia z żelazem, a zapala nam się niebieska dioda na dole, czyli mamy do czynienia z żelazem dużej wielkości. Na żadnym etapie wykrywania tego przedmiotu czerwona lampa LED nam się nie świeci. A jak wygląda kwestia z kolorem? Na granicy zasięgu zapala nam się czerwona lampa LED, tak jak przy małych przedmiotach diamagnetycznych. Czym bliżej mamy cewkę, tym ta lampa gaśnie i zapala się dioda niebieska. Czyli wstępnie wykrywacz nam mówi, że mamy do czynienia z kolorem na granicy, a na końcu nam mówi, że mamy do czynienia z dużym kolorem, biorąc pod uwagę dolną lampę LED. Zobaczmy sobie jeszcze raz podkowę. Nie sygnalizuje nam koloru czerwoną lampką, ale niebieską nam sygnalizuje, że to jest duże żelazo. I jeszcze raz sygnalizuje nam kolor czerwoną lampą i niebieską nam sygnalizuje, że to jest duży kolor. Czyli mamy tutaj ewidentnie podział na drobne żelazo i drobny kolor oraz średnie duże żelazo i średni kolor. To działa. Kwestia oczywiście w terenie być może to jest różnie, ale jak już ktoś się z tym urządzeniem osłucha, to na pewno będzie potrafił wyciągnąć szybkie wnioski z sygnalizacji diodami podczas poszukiwań. Dziękuję Wam za uwagę i życzę Wam wszystkiego najlepszego, owocnych poszukiwań i super przygody z wykrywaczami metali. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.